Dzień dobry, moje drogie raki. Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania odnośnie niespodzianek nowego roku. Niespodzianki, zaskoczenia dwa tysiące dwudziestego roku. Przede mną talie, których będę używać w tym czytaniu. Z tej tu oto talii wyjmę przy użyciu własnej intuicji, intuicji pięć kart. Piątka to cyfra, która oznacza pewnego rodzaju zmianę, transformację. Tutaj wyjmę jedną kartę, która będzie, można powiedzieć, radą, wskazówką, w jaki sposób odnosić się do tej zmiany, która nastąpi. I wyjmę również jedną kartę z przesłaniem um, anielskie wsparcie w miłości, tak? Ale tutaj mamy też dużo kart, które mówią o anielskim wsparciu w miłości do nas samych. Więc kochani, zaczynamy, moje drogie raki. No dobra. Okej. Mhm. Afera. Dobra. Już sobie poradziłam. Uuu. Dobra. I karty anielskie. Hmm, hmm, hmm. Okej. Uwaga. Osiem buław. Słońce. Rycerz mieczy. Kochankowie. Mhm. Siedem buław. U, drogi raku. Mówię tak, e, samą ciebie, samego ciebie może zaskoczyć twoja własna asertywność, e, twoja własna mm, siła do tego, żeby obronić swoje przekonania, swoją rację, walczyć o to, co ci się należy, walczyć o, o swoje zdanie, o swoje stanowisko, o swoją pozycję, na przykład w tym, co robisz zawodowo. Dużo dobrego e, może przynieść też Wszystko to, co jest dla Ciebie największym dobrem, jeśli chodzi o realizację siebie samego, w co wkładasz dużo serca, dużo zaangażowania, bo działania w tym kierunku przynoszą radość i optymizm. Ale mogą być wokół tego zazdrośnicy lub osoby, które będą próbowały gdzieś tam w swoim najbliższym otoczeniu, osoby z Twojego najbliższego otoczenia, które w jakimś znaczeniu będą próbowały trochę nadszarpnąć Twojej reputacji, Twoją reputację, albo wybić się na Twoim sukcesie, przykleić się troszeczkę, przyczepić lub po prostu używając gdzieś tam Twojej osoby, zrobić sobie um, rozgłos. Nie wiem, dla kogo to było, słuchajcie, ale takie informacje mi tu przychodzą do głowy, więc na to proszę uważajcie, dobrze? Na osoby, które w jakimś znaczeniu, korzystając yy, z, z Twojej pozycji, z tego, co sobie wypracowałeś, będą próbowały wejść w tą sytuację, nie patrząc na okoliczności, trochę na zasadzie tak, robienia takiej dramy. To mogą być też, powiedzmy sobie, jakieś takie przepychanki w cudzysłowie słowne w domu, w momencie, kiedy Wy będziecie podejmować decyzję odnośnie własnej, waszej własnej przyszłości romantycznej, bo tutaj mamy kartę kochanków. I to jest akurat ta karta, kiedy jest ta trzecia osoba tutaj wskazana, jasno określona, która przy, przygląda się tej dwójce zakochanych ludzi, więc dla części z Was wybory miłosne bardzo silne, może w okresie, kiedy będzie, będą, będzie słońce w bliźniętach, czyli powiedzmy sobie no to wczesne lato, koniec wiosny, tak bym to nazwała. Niezależnie od tego, jakiego wyboru dokonasz, bądź asertywny i bądź świadomy swojej wartości, bądź świadomy swojego zdania i tego, czego chcesz i dlaczego o to walczysz. Bądź pewny. I właśnie wydaje mi się, że ta siła i pewność siebie, jak na Was raki, jest zadziwiająco mocna i to może Was zaskoczyć. Tak bardzo będzie Wam na czymś zależało i tak bardzo będziecie chcieli coś chronić lub dojść do jakiegoś ważnego elementu w Waszym życiu, że niezależnie od okoliczności staniecie bardzo silnie e, dwoma nogami na, na, na straży tego, co jest dla Was ważne. Rada, wskazówka. Zobaczcie, stałe relacje. Moje drogie osoby, które są w stałych, w stałych związkach, ale nieformalnych, część z Was może walczyć o to, że chcecie właśnie w końcu no po prostu pójść dalej z tą relacją, czyli trochę ją sformalizować. I to będzie dla Was ważne. I w tym kierunku będą te działania.
e, kroczyć i szczerze mówiąc jest duża szansa na spełnienie, bo energia karty papież mówi o małżeństwach, mówi o stałych związkach, tak? O sformalizowanych związkach. Część z Was, kochani, tu jest wielka, e, powiedziałabym, w tym, co robicie zawodowo, najwyższy niemalże stopień wtajemniczenia, więc też dokształcajcie się, douczajcie się, rozwijajcie się w tym zakresie. To może być dla Was ważne, ok? Otaczajcie się ludzi, ludźmi, przepraszam, e, którzy, którzy mogą Was w tym wspierać też. Może poszukajcie nowego mentora, ale generalnie tutaj wokół siebie macie ludzi, którzy tworzą z Wami pewną wartość. Nie chodzi mi o wartości finansowe, tak? To są osoby, które doceniają to, co robicie, które mają te same poglądy być może albo bardzo zbliżone. Możecie się od siebie wiele nauczyć, czerpać nawzajem. Wybaczanie i nauka. Jak tylko uleczysz przeszłość i uwolnisz się od niej, doświadczysz znacznie więcej miłości w teraźniejszości. Ech, tutaj trzeba będzie komuś wybaczyć, moim zdaniem. Może sobie, ale e, nauka jest tutaj, w papieżu, czyli trzeba zwracać bardzo uwagę na rozwój duchowy, moje drogie raki, w przyszłym roku. Wydaje mi się, że zostawić też i wybaczyć wszystkim tym, którzy byli w jakimś znaczeniu dla Was szorstcy, nieprzyjemni, którzy może chcieli wykorzystać Waszą osobę, Waszą pozycję do tego, żeby zyskać coś dla siebie. Zostawić tych ludzi e, za sobą już po prostu, ale wybaczyć im. Bo jak długo nosimy w sercu zadrę, to trzymamy w sobie też tą energię i czujemy jej ciężar na sobie. E, powiem szczerze, że medytacja, refleksja może komuś pomóc, może komuś sprzyjać. Zwróćcie też uwagę e, na własną mm, taką, powiedzmy sobie, wytrzymałość fizyczną, bo tutaj się pojawia dużo ruchu, bardzo buławowa, ognista energia wbrew pozorom, tak? Co oznacza, że to może być wyczerpujące i trzeba się na pewne sytuacje, na pewne okoliczności przygotować, a częścią przygotowania naszego jest również pewnego rodzaju forma fizyczna, więc zadbajcie proszę również o swoją formę fizyczną najnormalniej w świecie. Także kochani, pamiętajcie, im więcej wybaczymy, zapomnimy to, co złe, ktoś coś kiedyś powiedział, ok. Część z Was w relacjach może powinna coś naprawić, w stałych relacjach powinna coś naprawić, wybaczyć komuś i nie wracać do przeszłości już, tak? Tylko po prostu żyć dalej. Potraktować to, co było, jako pewnego rodzaju lekcję, z której, mam nadzieję, obie strony wyniosły jakąś naukę. Dla, tu jest też wielka, em, moim zdaniem, wielka e, szansa na to, żeby uzdrowić, uleczyć stałe relacje, stałe związki. Okay? Nawet jeśli wybaczamy naszemu partnerowi i chcemy iść dalej, to dla części z Was to po prostu będzie pójście swoją drogą, ale nie mamy do siebie żalu. Zostajemy dobrymi znajomymi, zostajemy przyjaciółmi. Zobaczę co jeszcze, co było na spodzie. Księżyc.
Szczególna informacja dla osób, które mają ryby w swoim otoczeniu lub ktoś, kto ma ryby w swoim horoskopie urodzeniowym, jest w Waszym otoczeniu. Może tej osobie trzeba wybaczyć, zabliźnić jakieś rany, wyciągnąć rękę, spróbować unormować stosunki. Dobrze, to było ważne. Zobaczcie, dwa kielichy. To może być, tak jak powiedziałam, również dosyć niespodziewane, ale jednak naprawienie relacji w związku do tego stopnia, że ona pójdzie dalej. Tutaj, w stronę stałej relacji, w stronę małżeństwa, może nawet dla części z Was. Ok? Dla części z Was jeszcze taka informacja, no tu jest miłość ewidentnie, tu jest miłość, słuchajcie, też, więc e, bardzo, tu jest miłość, zaskakująca może być, że, e, że, że poznacie kogoś, kto w Was mm, gdzieś tam wzbudzi takie najszczersze uczucia i w stosunku do tej osoby będziecie chcieli dalej jakby um, no iść razem, tak bym to nazwała, bardzo pewni tego, czego chcecie. Okay? Bardzo ładne czytanie w ogóle, moje drogie raki. Także kochani, życzę Wam tej wielkiej szczodrości serca, tak naprawdę, bo wybaczyć też trzeba umieć, prawda? Wybaczyć, nie mieć żalu, bo chodzi o to, że możemy mówić sobie, że wybaczyliśmy, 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 ale jeśli czujemy wewnętrznie, że wcale tak nie jest i nadal po prostu się złościmy na kogoś albo czujemy w sercu ten ból, to jeszcze nie wybaczyliśmy czegoś. Chodzi o to, że jak pomyślimy o danej sytuacji, o danej osobie, to właściwie nie powiem, że jest nam ona obojętna, ale tak jakby nie mamy co do tego jakichś szerszych uczuć i ja do tego yy, i emocji, ja do tego tak przynajmniej podchodzę. I wtedy, i wtedy wiem, że jakby dla mnie sprawa jest już generalnie zamknięta. Trzymam za Was kciuki bardzo mocno. Uważajcie na siebie bardzo proszę, ściskam, całuję, pozdrawiam i do usłyszenia.